Cześć, witajcie. Lecimy dzisiaj z multipackiem trzecim. Zobaczymy, czy w nim uda się nam trafić Endo, czy jednak ten Endo będzie nie do trafienia. Puste, puste. Do śmieci. Gdzie jest limitka? O, Jezu. Już się bałem, że nie ma saszetki z limitką. No i lecimy. Zobaczymy, co uda nam się tu trafić. Czy wpadnie coś fajnego, czy nie. Kodzik na bok, Gnabry, Kostić i Star Spiller Nkunku. No naprawdę tych niektórych Star Spillerów to będę miał tyle powtórek, że aż szkoda. W kółko to samo, jakbym widział w kółko to samo. Herb Herty, powtórka, gwizdek. Co tu mamy? Laimer, Arnold i Mainz. <coughs> Przepraszam Was. Krótkie materiały, mam nadzieję, że Wam się podobają. Tabosa i Bisiewicz. I Star Spear Thuram. No jak widzicie, szkoda, że Panini dało 5 kart tylko. No niestety te 5 kart nie ukrywajmy, ale jest to trochę mało i ciężko skompletować tą kolekcję, gdzie kart w tej kolekcji jest 445. Elweit, Hinteregger i Gebre Salsi. Match winner. No go nie mieliśmy. No i pytanie, czy tu będzie Endo, czy nie? To pytanie zadają sobie wszyscy eksperci. A jest tutaj... Tak jest, patrzcie, mamy. Czyli jeden multipack zostaje na kiedyś. Mamy Endo w limitowanej edycji superancko, czyli 3 limitki zebrane z multipacków. Tutaj jeszcze jakiś jego kolega Japończyk. To nie był nawet on? Nie, to był Kamada. No i Star Spiller Peterson po raz 355. No cóż, najważniejsze to, że trafiliśmy Endo, czyli limitkę, której nam brakowało, czyli jednak była tutaj. Super, cieszę się bardzo. No i tutaj jeszcze karty jakieś, które będę musiał potem posegregować. Teraz myślę, że polecimy sobie z tym w następnym odcinku i zrobimy sobie taką mini wojnę. Zobaczymy, kto wygra. Tego multipacka zostawiam sobie na przyszłość. Może za parę lat otworzę go sobie i wrócę do tej kolekcji. A na razie będę układał to i otwierał sobie pewnie te saszetki, no i potem boksik. Co wam mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia i mam nadzieję, że podoba wam się, że Bundesliga w końcu trafiła do nas i w końcu ją dokończymy, bo jakby nie patrzeć, była to pierwsza seria na tym kanale, a potem, no niestety, Topps uzbierany, a Bundesliga czekała. Ale myślę, że teraz uda mi się uzbierać, tym bardziej, że trafiliśmy Endo. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się. No i strzelcie tam dzwonka i like, jak możecie. Cześć.